Czasami mam wrażenie, że rozumiem ciebie bez słów. Wieczorami między nami tylko głośna kłótnia gestów. Ta cisza zabija, proszę odezwij się do mnie, bo chcę cię mieć na co dzień, a nie budować ze wspomnień. Może znasz mnie za dobrze, chociaż szczerze w to wątpię. Nadal umiem cię zaskoczyć, daję tlen, płonie płomień, nikogo nie gonię. Robię swoje, czas się zgadza. Zrobiliśmy więcej niż większość w naszych czasach, bo nigdy kasa nie była napędu motorem. To szczere uczucie, nie żaden najdroższy moet. Nie jeden bohater na tym etapie życia poległ. Nic nie trwa wiecznie, błędów nie zmarzysz korektorem. Psychologiczny portret ułóż sobie z moich krążków. Znasz moją historię, my w otoczeniu bloków. Razem do grobowej deski, jakby nie było tych pokus. Kobieta muzą, muzyka życiem, wewnętrzny pokój.
Wziąłem wszystko, co nie chciało życie. Z dala od kurestwa spełniam stary. Całkiem sam, sam, sam. Wziąłem wszystko, co nie chciało życie dać.
Nie ma nic między nami, pustka wypełnia próżnię. Chciałbym móc podejść bliżej, bliżej niż zwykły uśmiech. Choć zapomniałem już, jak dobrze w nim wyglądasz. Wygnał go za siedem mórz, wadliwy duchowy kompas. Twój lub mój, to nieistotna sprawa. Cicho brawa, tutaj już nie ma co naprawiać. Życie to nie zabawa, los puszcza pijackiego pawia. Ukryta wada powala jak za kółkiem zawał. Wszystko posypało się, pyłek życia trzymam w rękach. Przelatują przez palce plany wykute w ziarenkach. Po tych ciosach pęka szczęka, nie ma co stękać. Już nie pamiętam słońca w mroku męka. W lękach, nie w butelkach czy lekach. Ratunku nie znajdę sam tam. Zamiast trunków przepisz na suche serce balsam. Bezpieczeństwa kaftan, na pewne lepsze jutro. Użyć kluczy, zamknij kevlarową kłódką.
Wziąłem wszystko, co nie chciało życie. Z dala od kurestwa spełniam stary. Całkiem sam, sam, sam. Wziąłem wszystko, co nie chciało życie dać.
Jeszcze wszystko będzie dobrze, wiem jak jest. Ta piosenka jest jak plaster, gdy ci źle. Będą chcieli ludzie smutnej twojej łez. Ty nie pozwól temu światu zepsuć się.
Jeszcze wszystko będzie dobrze, wiem jak jest. Ta piosenka jest jak plaster, gdy ci będą chcieli ludzie smutni twoi. Ty nie pozwól temu światu zepsuć.